Witam wszystkich na dzisiejszej uroczystości. Dzisiaj jest święto naszej szkoły. Nasz patron, Jan Paweł II, tak jak ksiądz powiedział w kościele, niedawno miał swoje urodziny. To, że nasza szkoła nosi imię Jana Pawła II, to jest dla nas zaszczyt, obowiązek. Święto to jest także wspomnienie. Wspomnienie Jana Pawła II. Będziecie sami przedstawiać. Każda klasa coś przygotowała.
Na nowego papieża. Miał obwieścić go biały dym. <laughs> Kto by się tego spodziewał? Nawet mnie nie przemknęło nic takiego.
Jan Paweł II zostawił nam ogromne duchowe dziedzictwo, przykład świętego życia, cierpienia, śmierci oraz skarb swego nauczania. Teraz w hołdzie patronowi Janowi Pawłowi II wystąpią uczniowie poszczególnych klas.
Świętość to miłość, wolność i prawda. Świętość to pełnia szczęścia.
Już wezwał się, choć nam bez ciebie, Janie Pawle, trochę źle. Czujemy wciąż, że jesteś tu, dlatego Tobie chcemy śpiewać w takim dniu. Za twoje cuda kochamy Cię, co dzień od nowa. Kochamy Cię, za to, że jesteś wciąż. Kochamy Cię, że jesteś z nami wciąż. Kochamy Cię.
Zamierzenie niebo w niebiosach gwiazd, pograniczna światło na papieża da.
Zmarła więc nieznany, wielki dom, do wiecznego Rzymu, na Piotrowy tron.
Na tej ziemi małe, skromne, jakich wiele, rynek, szkoła, parę ulic i dom blisko przy kościele. W tym domu na pierwszym piętrze, gdy maj ciepły pachniał łzami, po raz pierwszy na świat spojrzał mały Karol lolkiem zwany. To moje pierwsze godziny, jestem najmłodszy z całej rodziny. Jestem jak małe ziarenko, czuję, że żyję, ciągle wam prędko. Ja jestem, ja czuję, ja żyję, My, uczniowie klasy pierwszej, chcemy pokazać wszystkim, jak wszechstronnym człowiekiem był nasz papież. Zaprezentujemy różne oblicza Jana Pawła II. Papież pisał.
Papież napisał 4 książki: Przekroczyć próg nadziei, Dar i tajemnica, Jan Paweł II, Autobiografia, Tryptyk rzymski.
Papież pierwszy.
Papież odbył 104 zagraniczne pielgrzymki, odwiedzając w tym czasie 135
kraju i pokonując tym samym trzykrotną odległość Ziemi do Księżyca. Papież, turysta i sportowiec. Jan Paweł II jako pierwszy papież w historii uprawiał alpinizm, narciarstwo, klękarstwo i pływanie.
Należy kochać ojczyznę, pamiętać o historii i o patriotyzmie, nie podcinać korzeni, z których się rośnie, pamiętać, że ta cena jest niepodległości.
To on, Ojciec Święty, niedościgłym wzorem był dla tej wierze, tak ukochanej ojczyzny, jak gorącej wierzy.
W miłowaniu bliźniego, w wielkim miłosierdziu prawdziwym człowieczeństwie, którego potwierdził. Nauczmy się od Niego spełniać te zadania i zawsze wypełniajmy Boże przykazania. I tak jak On, kochajmy Matkę Bożą szczerze, a ona nas w swej pieczy otoczy w uklarze.